Oczywiście ważnym i bardzo medialnym tematem w sposób zupełnie uzasadniony jest kwestia prywatyzacji spółki akcyjnej Górnik Zabrze, klubu piłkarskiego, dumy naszego miasta. Budzi to wiele emocji zarówno kibiców, jak i mieszkańców. No to, to, co udało nam się zrobić, to w ostatnich miesiącach, to w jakiś sposób nadać strukturę taką czasową tego, tych negocjacji i, i prac nad tym, żeby móc doprowadzić do tej, do tej prywatyzacji. Mamy nadzieję, że najbliższe dwa miesiące będą właśnie kluczowe i będą zmierzały do finalizacji tego, tego przedsięwzięcia, ale oczywiście zawsze zaznaczam, że no nigdy nie ma stuprocentowej pewności z perspektywy miasta, ponieważ jest to proces wymagający decyzji obu stron, przynajmniej inwestora i, i, i miasta, a czasami również innych, innych podmiotów czy, czy organów. Jest to proces bardzo wielowątkowy i naprawdę często dyskusja jest bardzo upraszczana i zdaje się, że to zależy od jednej decyzji, czy też decyzji po prostu politycznej, a no, trzeba stwierdzić, że nic bardziej mylnego. Jest to proces, który wiąże się z dysponowaniem majątkiem publicznym, akcje, większościowy pakiet akcji Górnika Zabrze, będący w, w tej chwili w dyspozycji i we własności miasta, jest mieniem publicznym i trzeba nim rozporządzać w sposób odpowiedzialny, więc tutaj szereg decyzji tak naprawdę o nadaniu struktury negocjacji, o zaproponowaniu ich formatu i częstotliwości. Wydaje mi się, że udało nam się przyspieszyć i też na pewno w, duży, w dużej stopniu upublicznić ten proces negocjacyjny, na ile to było możliwe, bo oczywiście wiele z tych wątków jest objętych klauzulami poufności związanymi z tajemnicami handlowymi, z tajemnicami spółek, które są zarówno przedmiotem, jak i podmiotem tego postępowania.